Ach, Marek, no i w pizdu cały misterny plan. Człowiek się męczy cały rok. Wstaje rano, biega, ćwiczy, wpierdala te bezglutenowe chlebki, jakieś pigwy z burakami, ciabaty z kalafiora, a później wyskakuje ci jakiś Francuzik ze złamanym palcem od kilku lat i zgarnia głównego prajza.
Tyle poświęceń, panie prezesie.
I co to kurwa za nagroda Gerda Millera? W zeszłym roku dostał jakiegoś złotego wafla, teraz złotego Millera. W przyszłym co? Złotą Delmę?
Delma z solą była dobra.
Przecież on go przegonił! Rozumiesz to, Marek? Robercik go przegonił, a ci mu jeszcze jego nagrodę mu dają.
Francuskie szmaty.
O, to ładne, Marek, zapisz mi to.
Oczywiście, panie prezesie.
Bonjour, président Colosia.
Panie prezesie, to jest naczelny France Football tej gazety.
Aha.
Merci beaucoup d'être venu, c'est dommage que Robert n'ait pas réussi.
Bla ble bli blu bla bla bla. Marek, jak jest po francusku, szmatławiec oszukany.
Sprawdzam. Yy, chyba un voyou à triche.
Quoi?
Oui, oui.
Oui.
Za drzwi! Już Brawo Sport jest bardziej poważny niż wy.
I naklejki mają.
Quoi?
Chicago Bulls gnoju!
Hola, señor Colesia.
Robercik, kochany, znowu cię te francuskie pipki skrzywdziły. Widziałem.
Jestem najlepszy, mejor.
Major Lewandowski.
Robert, ty koksie.
Coxi.
Nie przejmuj się, za miesiąc pokażesz im wszystkim.
Tak, za miesiąc ta karzełka schowacie w kieszeni.
Wsadzisz im wszystkim tego złotego buta.
Rozwalisz ich.
Takie kopyto im pokażesz.
Si, señor Cesio.
Senior Czesio właśnie wybiera szeroką kadrę na Katar.
Podobno wymyślili genialny pomysł selekcji.
B siedem.
Pudło. C pięć.
Pudło G trzy.
Uuu, trafiony, panie selekcjonerze.
Kogo Czesio trafił?
Skorupskiego.
Zatopiony?
Jeszcze nie, panie selekcjonerze.
Nie.
Skorupskiego trzeba dwa razy trafić.
I kogo jeszcze Czesio trafił?
Szczęsnego raz?
Czyli jedzie.
Tak, Wojtka wystarczyło raz trafić, Drągowskiego dwa razy.
Czesio snajper.
Prawdziwy marynarz.
Czesio ma doświadczenie w zatapianiu smutków.
W zatapianiu statków? A ja, panie selekcjonerze, kogo trafiłem u pana?
Nikogo.
Jak to nikogo? Przecież trafiłem.
A tak, no, yy, Gikiewicza.
O, ile razy?
Dżoł trafił raz Gikiewicza.
A ile trzeba by pojechał?
Gikiewicz to ośmiomasztowiec. Dżoł musi ustrzelić jeszcze siedem.
O kurczaczek, a ile mi zostało jeszcze strzałów?
Trzy.
O, a, aha, hmm.
No.
No szkoda.
Czesio chce teraz pograć w obrońców.